Jurek!
No.
Ja to nie wiem, jak my się spakujemy w tym roku na wakacje. Nie wiadomo, jaka będzie pogoda. Chyba trzeba będzie wziąć wszystko.
Wakacje. Halincia, Halincia, chodź, bo się spóźnimy na pociąg. Nie, w tym roku będzie inaczej. Możesz pakować co chcesz, ale tylko i wyłącznie dzisiaj.
A ja to, żem jeszcze widział w internecie taki kod SOLTYS, z którym będzie taniej.
Ach, to już ostatnia walizka. Musimy to jeszcze tylko w karton zapakować.
A po co w karton, jak to kurierem idzie?
No po co, po co? No po co to się nogi na to, Halincia? Lepiej nie zadawaj pytań, tylko mnie tutaj pomóż zakleić. No, no kazali, to trzeba tak zrobić. No, no to już będą wszystkie. Dobra, dziękujemy panu. Załatwione. Eee, opa! Halincia, dostałem właśnie powiadomienie, że nasze bagaże już są. No, chodź, ruszamy w podróż. Zajdziemy sobie na kaweczkę, na pizzusie, na lodziki. Tylko o, saszeteczka na portmonetkę i telefon i tak można jak państwo ruszać. No, chodź Halincia, ruszamy.